Cześć, naszym gościem Daniel Bąba, drużyna B E S Boys Blum. Na przestrzeni kilku sezonów różnie to było, kilka drużyn zwiedziłeś. Gdzie Danielowi Bąbie grało się najlepiej?
Witam przede wszystkim. E, najlepiej, no wiadomo, tam gdzie zaczynałem, czyli w E P O.
Mhm.
E P O się skończyło, e, w sensie w S L trzy.
Mhm.
E, potem różne drużyny, e, od Team Luz, Miszmasz, wiadomo.
Mhm.
E, no teraz jest B B B. Wydaje mi się, że poziom e, aktualnie nasz jest e, najwyższy z tych drużyn, w których tutaj grałem.
Mhm.
Więc mogę powiedzieć, że na razie aktualnie najlepiej mi jest w B B B.
Zahaczyłeś o ten E P O projekt, grałeś w tamtej drużynie, była to bardzo dobra drużyna. Czemu ten projekt się skończył, można powiedzieć, bo e, no, w lidze nie gracie tak naprawdę, e, nie wiem jak to wygląda, chyba w Żukowie też nie gracie jako E P O, czy gracie?
Gramy, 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 gramy jako E P O.
Gracie, okej. Reaktywacja.
W Żukowie graliśmy zawsze jako E P O.
Mhm.
Czy było nas mniej w drużynie, czy, czy więcej osób, jakoś tam zawsze się staraliśmy ten, ten skład tam sklejać.
Mhm.
E, prawda jest taka, że E P O powstało tak naprawdę też dzięki tym osobom, które tutaj grają w B B B.
Mhm. Mhm.
Na przestrzeni lat e, kilku z nas po prostu powyjeżdżało, pozakładało rodziny i dlatego drużyna też się sypnęła. No i teraz wspólnie z Rysiem z B B B staramy się to sklejać, gdzie Rysiu z Arkiem też z nami grali już naprawdę bardzo długo w, w E P O.
Mhm. Mhm.
No i teraz projekt powstał taki, żeby grać w S L trzy, więc ciągniemy to jako B B B, bo też było, jak się zapisywaliśmy, miejsce
Mhm. Tak.
jako dla BES Boysów. My jako E P O musielibyśmy zaczynać może ligę gdzieś tam niżej, więc zostało to też pod tą nazwą, żeby mieć po prostu tą licencję.
Mhm. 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 E, poprzedni sezon bardzo udany, wszystkie trzynaście spotkań wygranych. E, no, liga wygląda jak wygląda, zajęliście finalnie drugie miejsce, możecie mieć troszeczkę e, żal do regulaminu, w pełni to rozumiem, natomiast awansowaliście do, do drugiej ligi i bardzo udana inauguracja sezonu, e, kilka świetnych spotkań, aczkolwiek jakaś zadyszka tutaj nastąpiła w meczu ze, ze Złomowcem i pytanie, co tam się wydarzyło z tym Złomowcem?
Tak, zgadza się. No tak, co do początku pytania, no tak, trzecia liga, naprawdę dobry, fajny sezon. Też cieszę się troszeczkę, że zaczęliśmy od tej trzeciej ligi, bo to pozwoliło nam się tak naprawdę zgrać, bo my wtedy też zbudowaliśmy ten, ten, ten skład.
Mhm.
trzynaście meczów wygranych, dwa sety nam uciekły wtedy tak naprawdę, więc no, regulamin był regulaminem, wszystko było jasne, no my tam się z tym liczyliśmy.
Mhm.
Mogliśmy po prostu dociągnąć tego jednego seta czy dwa więcej i, i, i tyle. A co do Złomowca, wydaje mi się, że złapaliśmy trochę zadyszki z tego względu, że mieliśmy przed tym meczem ze Złomowcem kilka ciężkich dni.
Mhm.
Nasi chłopacy z drużyny też grają już w innych zespołach, więc nałożyło nam się kilka spotkań i może fizycznie trochę nam zabrakło, gdzie Złomowiec grał trochę inną siatkówkę niż drużyny, z którymi graliśmy do tej pory tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
I zagraliśmy tak naprawdę tylko dwa słabe sety. Ten pierwszy i drugi, no w trzeci już, już był nasz, potem cały mecz z Axisem. Może nie gładkie trzy zero, ale trzy zero.
Mhm.
Zawsze jest jakimś tam wynikiem, co też pokazuje różnicę między zespołami. Więc no, oprócz tych dwóch setów wydaje mi się, że no, sezon gramy aktualnie dobrze. No Złomowiec jak Złomowiec. Potrafi niejedną drużynę w lidze zaskoczyć, nieraz to pokazywał. Z, z lepszymi wygrywał, ze słabszymi przegrywał.
Mhm.
Oni pokazali swoje, no, na, nam nie wyszło.
Daniel, tak z ręką na sercu, czy wierzyłeś, że ten start w drugiej lidze będzie tak udany?
Jak mam być szczery, to tak, bo przepracowaliśmy całe wakacje, trenowaliśmy od września, yy, od, przepraszam, od czerwca.
Mhm.
Yy, raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu graliśmy sparingi, yy, co tylko tam mogliśmy, to, to, to łapaliśmy. Yy, znam też potencjał chłopaków yy, z drużyny. Nie gram z nimi wszystkimi też pierwszy raz, więc wiedziałem, na co, na co nas stać. Trzeba nam tylko było właśnie takiego jednego meczu jak z tym Tufi, mhm, dokładnie, żeby uwierzyć w siebie troszkę więcej i, i no i teraz pokazać tylko do końca ligi to, to co możemy.
Tufi. E, pokusisz się o ustawienie podium rozgrywek drugiej ligi w tym sezonie, czy raczej wolałbyś nie?
Nie, no mogę powiedzieć, przed sezonem obstawiałem e, Tufi, Hydrę i Malbork.
Mhm.
E, na to, co patrzę teraz, no Hydra to raczej e, nie życzę im źle, ale no, są jakby poniżej swojej formy.
Mhm.
E, no Tufi gra, gra swoje, chociaż też łapią tak jak my zadyszkę. No my jako ten czarny koń, mam nadzieję, że w tej pierwszej trójce byśmy się znaleźli.
Mhm.
No i my, my, my Tufi i, i Malbork.
I ten... Mhm. Dzisiaj gracie ze Speednetem, bardzo dobrze wam znanym, znanym z poprzedniego sezonu z trzeciej ligi.
Tak powiem przekornie.
No w, na przestrzeni sezonu to się z nimi przecierałeś niejednokrotnie.
Mhm.
E, Natomiast ostatnio chyba też na Pogórzu się spotkaliście, z tego co kojarzę, prawda?
Tak, ale to całkiem inny, inny skład, to bardziej ten z pierwszej ligi ten skład yy, tam był.
Inny skład. Okej.
Udało nam się z nimi wygrać, jakby nie było dwa zero.
Mhm. Mhm.
Co do składu Speednetu, no jest praktycznie te, to samo co, co w zeszłym sezonie, tam jedna chyba zmiana.
dwa jeden się skończyło wtedy, prawda? W tamtym sezonie.
Tak, dwa jeden. Tylko to już był mecz pra- tak naprawdę dla nas chyba o nic.
E... Mhm.
Bo, a może nie, może tam ten jeden set właśnie dawałby nam pierwsze miejsce małymi punktami.
Jak będzie dzisiaj?
No ja obstawiam trzy zero. No, wierzę bardzo mocno w chłopaków, wiem, że oni są w gazie.
Mhm.
Pomimo tej le- lekkiej zadyszki ze, ze Złomowcem, No i wiem, na co ich stać i dla mnie no trzy zero, może gdzieś ten początek może być niepewny w naszym wykonaniu, ale myślę, że jak już to załapiemy, to, to pociśniemy to do końca.
Daniel, życzę powodzenia w dzisiejszym spotkaniu i w dalszej części sezonu. Dzięki, do zobaczenia na sali.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.